Bardzo proszę, panie senatorze.
Dziękuję za głos, Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo. Ja ze swojej strony pragnę podziękować przedstawicielom Ministerstwa Sportu za troskę i podjęcie inicjatywy, w wyniku której będzie zmniejszone ryzyko klientów biur, które mogą być potencjalnie zagrożone upadłością. Wedle mojej wiedzy w Unii Europejskiej występuje wiele krajów, w których są dobrze zabezpieczone interesy klientów przed niedogodnością wynikającymi z ryzyka upadłości biur podróży i często te zabezpieczenia są jednorodne, czyli na przykład tylko przez wysokie gwarancje minimalne, jakie muszą posiadać przedsiębiorstwa turystyczne, lub zabezpieczone tylko przez fundusz. Mam osobiście pewne wątpliwości, czy podniesienie gwarancji minimalnych dla biur podróży przy jednoczesnym wprowadzeniu funduszu, czyli działanie przez podwójne zabezpieczenia, jak to pani minister powiedziała, przez dwa filary, nie wpłynie na drastyczne podwyższenie cen ofert turystycznych, na zamknięcie wielu małych biur podróży, czego następstwem może być nawet i zwiększenie bezrobocia, przechodzenie przedsiębiorstw turystycznych do szarej strefy, zmniejszenie konkurencyjności polskich biur w stosunku do firm w innych krajach Unii Europejskiej, a finalnym efektem może być zmniejszenie wpływów do budżetu. Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo, są to dylematy, którymi pragnę się podzielić z Wysoką Izbą w trosce o stanowienie prawa najwyższej próby. Mam świadomość, że intencje, jakimi kierowali się projektodawcy, są zasadne, ale myślę, że jest to dopiero początek drogi do systemowego ustabilizowania sytuacji w branży turystycznej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.